Od 2014 roku w Formule 1 stosowane są hybrydowe silniki V6. Fani tego sportu pamiętają zapewne jeszcze silniki V8 oraz genialnie brzmiące V10, a także V12. Ale co z nietypowymi i zapomnianymi projektami, takimi jak silnik H16 czy W12? Oto historia czterech najbardziej nietypowych i rzadkich silników, jakie kiedykolwiek zamontowano w bolidzie Formuły 1. Zapraszam na odcinek. Zespół British Racing Motors, który postanowił zadebiutować w Formule 1 w jej pierwszym sezonie, postawił na bardzo nietypowe rozwiązanie w swoim samochodzie. Postanowili oni zastosować w bolidzie silnik w układzie V16 o pojemności 1,5 litra, zgodnie z przepisami Formuły 1, które wtedy obowiązywały. Samochód był przygotowywany do debiutu w Grand Prix Wielkiej Brytanii. Była to pierwsza runda w historii Mistrzostw Świata Formuły 1. Jednak z powodu problemów technicznych związanych ze skomplikowanym silnikiem, auto ostatecznie nie wystartowało do wyścigu. Debiut samochodu w Mistrzostwach Świata Formuły 1 nastąpił rok później, podczas Grand Prix Wielkiej Brytanii. Kierowcy zespołu Reg Parnell oraz Peter Walker zdołali ukończyć zawody na odpowiednio piątej i siódmej pozycji. Silnik V16 był niezwykle skomplikowaną konstrukcją i był bardzo podatny na awarie. Pojawiały się problemy z przegrzewaniem, a także trudności z kontrolą mocy. Samochód bardzo często nie kończył wyścigów, w których startował. Poza Grand Prix Wielkiej Brytanii na torze Silverstone w 1951 roku samochód został także wystawiony do licznych wyścigów niezaliczanych do klasyfikacji Mistrzostw Świata w latach 1950-1953. Silnik V16 konstrukcji BRM jest znany przede wszystkim ze swojego bardzo charakterystycznego dźwięku i jest do dziś wspominany jako jeden z najgłośniejszych silników w historii wyścigów. Przechodzimy do lat 60. i znowu będziemy mówili o zespole BRM. W 1966 roku weszły w życie nowe przepisy, które pozwalały na zwiększenie pojemności silników z 1,5 litra do 3 litrów. W odpowiedzi na te zmiany zespół BRM, a konkretnie jego inżynierowie, postanowili wpaść na bardzo nietypowe rozwiązanie. Połączyli oni ze sobą dwie płaskie V8 o pojemności 1,5 litra i w ten sposób stworzyli nietypowy silnik w układzie H16 o pojemności 3 litrów. Silnik był niestety dość ciężki i skomplikowany, samochody prowadziły się bardzo trudno, awaryjność była wysoka, a naprawy były skomplikowane i czasochłonne. Pomimo wielu porażek, silnik H16 odniósł jedno zwycięstwo. W 1966 roku zespół Lotusa postanowił zamontować silnik w swoim modelu 43.
Podczas Grand Prix Stanów Zjednoczonych, w trakcie którego wielu kierowców napotykało awarie techniczne w swoich pojazdach, Jim Clark zdołał dowieść zwycięstwo swoim samochodem wyposażonym w silnik H16. Po sezonie 1967 zespół BRM postanowił zrezygnować z używania skomplikowanego, ale jakże wyjątkowego silnika i zdecydować się na bardziej konwencjonalne konstrukcje, takie jak V8. Złożony silnik H16 nie mógł z nimi konkurować, zarówno pod względem mocy, jak i niezawodności. Pod koniec lat 60. Colin Chapman, założyciel oraz właściciel zespołu Lotus, który był znany z innowacyjnego podejścia do projektowania samochodów, postanowił zamontować w swoim nowym bolidzie przeznaczonym do startów Indy 500 turbinę gazową, co było czymś zupełnie nowym w samochodach wyścigowych w tamtych czasach. Turbina gazowa była znacznie mniejsza oraz lżejsza od tradycyjnych silników, a jej główną zaletą była wysoka moc, dochodząca w tym przypadku nawet do 600 koni mechanicznych oraz niewielka waga. Lotus 56, napędzany turbiną gazową, był bardzo bliski odniesienia wielkiego sukcesu podczas Indy 500 w 1968 roku. Kierowca prowadzący samochód prowadził w wyścigu, jednak doszło do usterki na 8 okrążeń przed jego zakończeniem, w związku z czym szansa na historyczny wynik uciekła kilka okrążeń przed metą. W 1971 roku Colin Chapman postanowił przenieść technologię turbiny gazowej z Ameryki do Formuły 1. Zmodyfikowany pod przepisy Formuły 1 Lotus 56B zadebiutował w 1971 roku podczas Grand Prix Holandii. Samochód był trudny do kontrolowania na torze z powodu specyficznego sposobu, w jaki dostarczana była moc. Ponadto turbina charakteryzowała się opóźnioną reakcją na dodanie gazu, co było problematyczne w dynamicznych warunkach wyścigowych Formuły 1. Bolid został wystawiony w trzech wyścigach, a jego najlepszym rezultatem było ósme miejsce zajęte przez Dave'a Walkera podczas Grand Prix Włoch. W 1990 roku w stawce zadebiutował zespół Life Racing Engines, założony przez Ernesto Witte. Zespół postanowił wykorzystać w swoim bolidzie bardzo nietypowy silnik w układzie W12, który został zaprojektowany przez włoskiego inżyniera Franco Rocchiego, byłego pracownika Ferrari. Zespół liczył, że unikalny projekt silnika zapewni im przewagę nad konkurencją, jednak rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Głównym problemem silnika W12 był niedobór mocy oraz jego spora masa. Szacowano, że silnik generował około 450 koni mechanicznych. Dla porównania silniki w najmocniejszych zespołach McLarenie czy Ferrari generowały wtedy około 700 koni mechanicznych. W rezultacie samochód napędzany silnikiem W12 nigdy nie zakwalifikował się do żadnego wyścigu.
Zespół rozpoczął starty z Garym Brabhamem na pokładzie, jednak po dwóch rundach w wyniku rozczarowujących rezultatów Gary opuścił zespół i został zastąpiony przez Bruno Giacomellego. Jednak nawet doświadczony Włoch nie był w stanie poprawić wyników zespołu. Po 12 fatalnych rundach zespół postanowił zastąpić W12 jednostką V8 od firmy Judd, ale było już za późno, aby jakikolwiek sukces odnieść, a zespół po roku 1990 wycofał się z rywalizacji. Zespół Life pozostaje jedynym w historii Formuły 1, który zastosował w swoim samochodzie silnik W12.